Witam Was, z tej strony oczywiście Nagini i przyszedł czas na kolejny odcinek serii Co i jak. Dzisiaj testujemy sobie G trzy sześć C. Sugerowałem się komentarzami pod ostatnim odcinkiem. Zastosujemy sobie celownik holograficzny, chwyt przedni i laser, ewentualnie potem tłumik płomieni albo ciężką lufę. I gramy sobie na kanały Norshal, czterdzieści osiem slotów. Grałem wcześniej na sześćdziesięciu czterech, ale jednak nie jest zbyt łatwo nagrywać przy takim tłoku. No nie, nie, nie. Dobra, ale zaraz zginę. Tak. Dobra, więc co mogę powiedzieć o tej broni? Używałem jej dosyć długo, kiedy grałem sobie na początku, a, a na początku grałem technikiem. Jest to ostat... Ech. Jest to ostatni unlock z angielskiego, czyli po polsku można to przetłumaczyć, no nie wiem jak. No ale w, w każdym bądź razie jest to ostatnia broń, którą można odblokować do technika. Masakra, to przygwożdżenie to po prostu zepsuli kompletnie. Przesadzili po prostu z tym, nie można nic trafić, kiedy jest się jakieś noby. Walą jeszcze z, z mawa. No co za... I tak to jest, jeśli ktoś nie umie grać, to... Jeśli ktoś raczej nie umie wycelować, to używa broni dużo <laughs> wielokalibrowej. Wielko, wielkokalibrowej. Polecam tą broń dla początkujących graczy, którzy, którzy stawiają raczej na, ach, na duże obrażenia i, i na dużą ilość pocisków. Zresztą sam jej używałem. Nie. Przejdziemy sobie z prawej, z prawej flanki. Koleś. Nie. Jak ja nienawidzę takiego kampienia. Po prostu jak sami frajerzy tak kampią. Nie, nie potrafią grać.
Zresztą największy... No nie, jeden strzał. Największym minusem takich map jest właśnie to, że ludzie używają claymorów. No bo wiadomo, ktoś nie potrafi zabić gracza używając swojego karabinu, to rozstawia jakieś dziwne rzeczy na ziemi. No nie, trzy procent. A dobra. Reanimacja i lecimy. Oj, tam był koleś, tam był. Zajdę go od tyłu albo on mnie. A, jakie lagi dziwne. Dzisiaj na tych serwerach grałem dosyć długo i mam jakieś lagi. Nie wiem, czy to jest wina tego patcha, że Battlefield jakoś chodzi tak opornie. Może? No nie. W sumie to jeśli chodzi o technika jako klasę, to nie mam wyróżnionej jakiejś broni, której używam cały czas. Nie jestem zdecydowany na jakąś jedną konkretną broń. No co za lag? Asysta przy zabiciu sto procent. Wspaniale. Jeszcze dosyć dużo błędów ma ta gra. Claymore, Claymore. Nie. Fatalne staty. <laughs> Dobra, z prawej ile jest? Gin. Ach, muszę się schować gdzieś, bo chodzenie po otwartych te... No co za... Ja mam dzisiaj nie farta. Wszyscy mi walą headshot. No gdzie on znikł? Fuck. Granat. Apteczka. Dobra.
Zaraz tu wyjdzie koleś. No. Używa dokładnie tej samej broni co ja, z wszystkimi dodatkami identycznymi. Tam jest kamper, lata po dachu. Przyzwyczajenia. Wcisnęło mi się V, czyli nóż. Ach. Okej, lecimy. W opisie tego filmu dam wam link do opisu tej broni na Battlogu, czyli tam ilość pocisków na minutę i tak dalej. Jak? Odwrócił się w, w ułamku sekundy. Albo ja mam lagi, albo wszyscy mają cheaty. Mam pięćdziesiąt pięć ping, więc nie powinno być tak źle. Jeden padł. Jeszcze jeden. Dobra. Tam. No nie. Znowu ten sam. Dobra. Dobra. Więc to tyle w tym odcinku. E, moim zdaniem broń zasługuje na duży plus, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych, jeśli chodzi o technika. Ewentualnie użyłbym jeszcze S G pięć pięć trzy albo M cztery A jeden. Dobra, to wszystko z mojej strony. Pozdrawiam was i do zobaczenia.